Narzędzie stolarskie, ciesielskie, zwane świdrem, służyło do borowania otworów w drewnie przy ciesielce o dużych średnicach, wykonane z części tnącej stalowej kutej i rękojeści drewnianej. Obecnie nieużywane, świder zastąpiły narzędzia mechaniczne, wiertła i wiertarki. Świder używany był do wykonywania otworów, głównie w ciesielce do otworów, w które potem były wbijane drewniane gwoździe, łączące belki poprzeczne lub ukośne. To narzędzie to wiertarka ręczna, wykonana w całości z drewna, oprócz narzędzia tnącego, czyli wiertła lub świdra. Dzisiaj zastąpione wiertarkami. W okresie przejściowym były wykonywane ze stali z połączonym uchwytem drewnianym i rękojeścią drewnianą. Służyło to do borowania otworów o mniejszych średnicach, do łączenia na kołki lub pod kołki drewniane albo śruby metalowe. Część, którą trzymamy prawą ręką, jest spionowana razem z narzędziem, które służy do wiercenia. Obrót wykonujemy rękojeścią, lewą ręką, nie odwrotnie jak młynek do kawy. Urządzenie stolarskie, wiertarka ręczna, wykonana z drewnianych elementów i stalowych elementów okucia i narzędzia, które służyło do wiercenia. Pokręcając korbką, przekładnia z dużym przełożeniem powodowało to, że wiertło zagłębiało się, no powiedzmy, z dużą lekkością w porównaniu z wiertarką typową ręczną, która nie posiada przekładni. Ta wiertarka dawała komfort wiercenia, no i mniejszy wysiłek stolarza. To narzędzie stolarskie to ścisk stolarski, służący do ściskania dwóch lub więcej elementów przy klejeniu, przy czopowaniu. Obecnie wykonywane w podobnej formie, lecz w całości ze stali. Między śrubę a stopkę, wkręcało się elementy ściskane, pokręcając gwintowaną częścią ściskało się dwa elementy. Wykonywane w całości z twardego drewna, w tym przypadku drewno dębowe, po to, że musiało wytrzymać duże naprężenia. Aby wykonać to narzędzie, niezbędne były również narzędzia, które służyły do wykonania gwintu. Była to zwykła tokarka ręczna, napędzana ręcznie i poprzez przyłożenie specyficznego dłuta robiło się element gwintowany. Gwint wewnętrzny robiło się za pomocą specjalnych gwintownic stalowych. Wszystko było znormalizowane, każdy gwint miał osobny wymiar. Również należało wykonać czopy. Tu jest akurat wieloczep, które wykonywano za pomocą zwykłej piły i dłuta. Kątownik drewniany z montowanym elementem poziomującym służyło do mierzenia kątów i pionów oraz poziomów. Przykładając i pionując część dolną, część pionowa wyznaczała dokładny pion. W otworach były montowane oczka poziomujące, tak jak w obecnych poziomicach. W tej części były montowane piony, które spuszczane na sznurku wyznaczały w dół na dowolną głębokość linię pionową. Służyły do budownictwa, do pionowania konstrukcji murowych lub drewnianych. Narzędzie stolarskie, piłka nietypowa, służąca do nacinania pod tak zwane łączenie na zakład. Po odrysowaniu na elemencie, którym miało być nacięcie, piłką nacinało się do odpowiedniej głębokości wystające elementu tnącego. Jeśli narzędzie zagłębiło się do elementu drewnianego, to znaczy, że w tym przypadku głębokość nacięcia była 1,5 cm. Na przykład przy tej węgielnicy jest wycięcie czopa wewnętrznego. Po prostu nacinało się element do głębokości wyznaczonej. Ta głębokość jest 1,5 cm, tu jest około 8 mm, czyli musiało być użyte narzędzie podobne o mniejszej odległości części tnącej.
Narzędzie stolarskie, dłuto, dzisiaj powszechnie stosowane, również wykonane z kutego elementu roboczego i rękojeści. Służyło do wykonywania otworów, czopów. Po nacięciu grzbietnicą zbierało się część drewna, które było wyeliminowane właśnie za pomocą szerokiego dłuta. Trzymane w ten sposób, pobijane młotkiem, dawniej drewnianym, dziś metalowym. Strug stolarski, zwany spustem, służył do wyrównywania powierzchni długich, na przykład powierzchni deski podłogowej. Na idealny styk musiały być wyrównane co do milimetra, aby nie było szpar. Te strugi były bardzo długie, dochodziły nieraz do wymiarów dwumetrowych. Osobiście widziałem taki. Strug zbudowany jest z części drewnianej, długiej, idealnie równej. Wmontowane do tego jest tak zwane żelazko stalowe, bardzo ostre, zabijane klinem. Regulowało się grubość wióra, wbijając to żelazko i wypuszczając go na odpowiednią wysokość z drugiej strony i klinując, aby się nie wycofał. To jest tak zwane żelazko. To narzędzie służyło do wykonywania wewnętrznych obłych elementów w klepkach, na przykład beczek lub dzieży. Po prostu strugało się wióro po wiórze, robiąc kształt okrągły wewnętrzny. Dzisiaj niestosowane. Narzędzie służące do drapania elementów drewnianych, obłych, po to, aby powierzchnia była szorstka do połączenia drugiego elementu na klej. W narzędziu są trzy powierzchnie, jedna ząbkowana i dwie powierzchnie gładkie, wyostrzone, jedna prosta, druga do wyobleń. Też są elementami tnącymi do zestrugiwania. Dzisiaj podobnym narzędziem jest tak zwana cyklinka, którą się robi renowację parkietów przy ścianach.
To narzędzie to strug regulowany, służący do wykonywania pióra w deskach do łączenia na tak zwane własne pióro, głównie wykonywane w celu połączenia desek podłogowych. Jest regulacja co do szerokości i głębokości tego wypustu, potocznie zwanego piórem. Obecnie nieużywane, zastąpiły go frezarki dolno lub górnowrzecionowe. Do kompletu tego struga jest odwrotność, czyli wpust. To jest typ męski, drugi, który jest na desce, wychodzi wpust, jest typu żeńskiego. Tu są śruby regulujące szerokość, gdzie ma powstać tak zwane pióro, w zależności od szerokości deski regulowane pokrętłami. To urządzenie to podpórka do elementów przykręcanych do warsztatu stolarskiego długich, żeby element typu deska nie obwisł na końcu, regulowało się wysokość zamocowania na warsztacie, poziomowało się przy pomocy tak zwanych zaczepów i ruchomego konika. Ustawiając wysokość, spoczywała na tym deska lub inny element drewniany i stolarz mógł pracować na jednym poziomie, bez żadnych przekłamań w ugięciu.